Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj spojrzymy sobie, co się dzieje w tej chwili między Wami energetycznie. Także zrobimy sobie takie lustro, zobaczymy, co wysyłasz w tę relację oraz co dostajesz, co on wysyła i jak to wygląda pomiędzy Wami, że tak powiem, ze strony energetycznej, czyli być może bardziej obiektywnie niż Ty widzisz tę sytuację. Także serdecznie zapraszam, spojrzymy sobie, jak to wygląda, no i jakby co tutaj widać. Także zaczniemy sobie od pytania, od takiego pośredniego pytania, jak przepływa energia między Wami w tej chwili. Także spójrzmy, co tutaj widać. Mamy księżyc, także od razu karta, która wskazuje nam na, można powiedzieć, taką lekką tajemnicę, czyli gdzieś pierwsze, co czuć, patrząc na księżyc, to jest lekka niepewność, emocjonalne zamglenie. To jest taki moment, kiedy między wami niby coś się dzieje, ale nic nie jest nazwane do końca. Czyli każdy coś czuje, ale nikt nie mówi wprost. Można odnieść wrażenie, że oboje reagujecie bardziej na domysły niż na fakty. Energia jest chwiejna, jakby w jednej chwili przyciągało, a w drugiej odpychało. To nie jest spokój, tylko jest to raczej takie intuiczne, intuicyjne wyczuwanie siebie nawzajem na odległość, bez słów, ale z lekkim napięciem. Więc ta karta pokazuje, że oboje możecie się teraz nawzajem badać emocjonalnie, czyli on czuje, że coś się dzieje, ale nie potrafi tego uchwycić. A ty też jakby nie masz pełnej pewności, co z tego jest prawdą, a co twoją interpretacją. To jest moment, w którym łatwo o pomyłkę, bo wszystko opiera się na wrażeniu, nie na rozmowie. W tej energii nawet drobny gest może być odczuwany, czy tam odczytany na sto sposobów. Między wami jest emocjonalna mgła, bardzo silna intuicyjnie, ale trudna do racjonalnego zrozumienia. On może zachowywać się tak, jakby coś ukrywał, albo jakby sam nie wiedział, czego chce. A ty możesz czuć, yy, znaczy możesz czuć się raz bardziej pewnie, raz kompletnie zagubiona. Yy, więc to poniekąd przypomina taki taniec w półmroku. Czujesz jego obecność, ale nie widzisz jego twarzy. Yy, księżyc często pokazuje, że między dwiema osobami dzieje się dużo na poziomie podświadomym. To może być silne połączenie emocjonalne, ale niekoniecznie zdrowe. Możecie wchodzić w nawzajem w swoje emocje, jakbyście chłonęli swoje nastroje. Jeśli jedno z was ma w sobie lęk, to drugie to czuje. Jeśli jedno tęskni, to drugie robi się niespokojne bez powodu. To jest właśnie ten typ więzi, który nie potrzebuje słów, ale potrafi wyczerpać. W tej chwili wygląda to tak, jakbyście oboje balansowali na granicy, no właśnie, między bliskością a złudzeniem. Każdy z was może coś sobie dopowiadać, idealizować lub bać się, że druga osoba gra. W gruncie rzeczy to energia testowania. Czy to, co czuję, jest prawdziwe, czy to tylko moja projekcja? A na poziomie bardziej codziennym, no księżyc to także trudności z zaufaniem, więc możliwe, że oboje zachowujecie się tak, jakbyście no troszkę mieli coś do ukrycia, niekoniecznie fakty, ale emocje. On może udawać, że wszystko jest pod kontrolą, a w środku ma chaos. Ty możesz próbować zachować spokój, a w środku czuć napięcie. No i efekt jest taki, że jest brak przejrzystości, taka niepewność, milczenie, które dużo znaczy. To nie jest karta konfliktu, żebyśmy się zrozumieli tutaj jakby to nie jest coś typowo złego, tak? Ale jest jakieś napięcie. Księżyc potrafi wciągać w iluzję, przez co oboje możecie widzieć w sobie rzeczy, których tam nie ma. Albo odwrotnie, nie dostrzegać tego, co naprawdę ważne. To jest moment, w którym trzeba uważać, żeby nie kierować się samymi emocjami bez sprawdzenia faktów. Więc jest to taka energia gęsta, niejasna i bardzo emocjonalna. To nie jest typowo spokój, tylko jest to napięcie, które ma w sobie coś magnetycznego, ale też niepokojącego. Dużo uczuć, mało pewności. Każdy z was czuje drugie bardzo mocno, ale nie do końca rozumie, co tak naprawdę się dzieje. Więc mamy pierwszy sygnał, który jest całkiem taki mistyczny, powiedziałbym, ale nie jest typowo zły. On jest w pewien sposób, powiedziałbym, neutralny, z takim naciskiem na troszkę brak informacji. Tak to, tak to widzę, nie? Więc zobaczymy, co pojawi się dalej. Jestem bardzo ciekawy, bo księżyc to jest no, karta, która w kontekście emocji nie mówi nam dużo. Ona mówi o tym, jak jest, a nie co czujecie. Także zobaczymy, jak to pokaże się dalej. Także zachęcam do posłuchania, co dalej. No dobra, w takim razie spójrzmy. Ósemka pentakli. Ósemka pentakli na pozycji drugiej jako karta, która jest kartą przede wszystkim zajęcia czy, czy pracy, takiej czegoś, co zajmuje generalnie tę myśl. Natomiast tutaj pojawia się jako druga karta dopełniająca ten, tego, tego księżyca, I tu zaczyna się klarować, skąd ta księżycowa mgła. Osiem denarów pokazuje, że między wami energia wciąż pracuje, tylko nie spontanicznie, raczej w rytmie powtarzalnych schematów. Czyli jakbyście oboje próbowali coś naprawić, czy bardziej poprawić, dopracować, znaleźć sposób, żeby to działało, ale robili to z przyzwyczajenia, a nie z pasji. To jest karta wysiłku bez fajerwerków, codziennego dłubania przy relacji, która wymaga więcej cierpliwości niż emocji. W połączeniu z księżycem to troszkę wygląda tak, jakbyście oboje chcieli zrozumieć, co się dzieje i utrzymać jakiś porządek w tym chaosie. On może próbować kontrolować emocje przez zajęcie się czymś praktycznym, czyli praca, obowiązki, rutyna, natomiast ty możesz analizować każdy jego gest, szukać wzorców, próbować zrozumieć, co on naprawdę miał na myśli. No i każdy z was stara się ogarnąć tę relację po swojemu, żeby nie zgubić gruntu pod nogami. Ta karta ma w sobie też chłód, nie emocjonalny dystans, ale skupienie na technicznej stronie kontaktu. Jakbyście oboje bardziej obserwowali, jak to działa, zamiast po prostu to czuć. Więc to jest energia naprawiania, ale niekoniecznie wspólnej rozmowy, nie? Raczej osobnego dłubania przy tym samym mechanizmie, każdy w swoim warsztacie. Może być tak, że jedno z was wkłada więcej wysiłku niż drugie. Osiem denarów często właśnie pokazuje taką nierównowagę w zaangażowaniu. Jedna strona naprawdę się stara zrozumieć, a druga robi swoje, licząc, że samo się ułoży. Z zewnątrz to może wyglądać spokojnie, ale w środku jest napięcie, bo ktoś pracuje, a ktoś tylko obserwuje. W praktyce to jest też moment, kiedy energia między wami idzie w kierunku uczenia się siebie nawzajem. Dużo drobnych gestów, testów, prób. Każdy z was sprawdza, jak druga osoba zareaguje, co ją złości, co ją uspokaja. Tylko że to uczucie, znaczy te uczenie ma charakter rzemieślniczy, czyli powtarzacie schematy, żeby coś z tego wyszło. Nawet jeśli to jakoś męczy, nie? I w połączeniu z księżycem tworzy to obraz dwóch osób, które nie wiedzą do końca, co czują, ale mimo to próbują utrzymać warsztat, czyli relację. Więc to jest tak, jakbyście oboje bali się puścić kontrolę. On chce, żeby wyglądało, że wszystko ma sens, więc trzyma się rutyny. Ty próbujesz to analizować, więc trzymasz się racjonalnych działań, ale w środku wciąż jest ten niepokój, ta mgła.
I tutaj w kwestii takich bardziej codziennych sygnałów tego, tego co tutaj czytam, to może się przejawiać różnie, tak? To ciężko tak sprecyzować, ale powiedzmy, że to mogą być jakieś wiadomości o błahych sprawach, mechaniczne wypowiadanie słów, czyli w takim sensie, że no są to wypowiedziane słowa konkretne, ale one nie są podszyte prawdziwą, autentyczną chęcią powiedzenia tego, tylko bardziej powiedzenia tego, co powinno się powiedzieć, nie? Które, które gdzieś tam utrzymują kontakt. Więc to jest takie pracowanie nad czymś, ale bez jasności, po co dokładnie. Czasem z przyzwyczajenia, czasem ze strachu przed pustką, a czasem po prostu przez chwilowy przestój, który, który może zdaje się, że gdzieś minie, nie? I tak też może być, nie mówię, że nie. Natomiast dzisiaj tak to wygląda i, i to tutaj widać. Cały czas mówię, że to nie jest tak, że wiesz, to jest coś bardzo złego. To jest chwilowa sytuacja, która oczywiście może się rozwiązać w dobrą, jak i złą stronę, powiedzmy. Więc tutaj nie ma co, że tak powiem, rozpaczać, tylko po prostu przyjąć tę energię jako coś, co, co dzisiaj jest, a może jutro, a może pojutrze będzie coś zupełnie milszego, lepszego, nie? Od tej relacji, o której dzisiaj myślisz. Także tutaj nie ma co się jakby łamać, że tak powiem, bo to, to może się zmienić bardzo szybko. Natomiast sprawdźmy w takim razie, co ty wysyłasz w jego stronę, świadomie lub nieświadomie. Na pierwszy rzut oka karta pięciu buław. Karta jak czysta iskra. Pokazuje, że twoja energia w jego stronę jest pełna napięcia, rywalizacji i emocjonalnego tarcia. Nawet jeśli nie mówisz nic konfrontacyjnego, to on czuje od ciebie opór. Wysyłasz w jego kierunku energię, która mówi: nie będę się podporządkowywać. Nawet jeśli na zewnątrz zachowujesz spokój, no to taka wibracja walki o przestrzeń emocjonalną, psychiczną, a czasem też zwykłe prawo do bycia wysłuchanym na głębszym poziomie. Pięć buław pokazuje, że ty teraz reagujesz bardzo instynktownie. Twoje ciało, twój ton, sposób pisania lub mówienia, wszystko w tobie komunikuje, że nie zgadzasz się na bycie zapchniętym na margines. I on może odbierać to jako prowokację, nawet jeśli wcale tego nie planujesz. To jest taka energia w stylu nie dam się zignorować. I ona naprawdę czuje się... Mm, ta, ta energia jest taka jakby, mm, że, że ty jakby wiesz, jesteś nie po jego stronie, powiedziałbym, nie? Eee, to jest także wibracja, w której chcesz sprawdzić jego siłę. Nie wprost, ale poprzez napięcie właśnie, czyli czy on zareaguje, czy ucieknie, czy stanie do rozmowy, czy schowa się w milczeniu i właśnie to on teraz czuje. Że poniekąd jest to taki e, Test siły. Że chcesz zobaczyć, czy jeszcze mu zależy, ale w sposób, w sposób bardziej pośredni, nie? E, więc czasem ta piątka buław wcale nie mówi o złości, bo, bo często tak gdzieś tutaj jest, że tak powiem, interpretowana, ale mów, może mówić również o żywiołowości. Może być tak, że twoja obecność po prostu go pobudza, nawet jeśli nie ma kłótni, on czuje przy tobie emocjonalne iskry, tyle, że jeśli sam ma tendencję do unikania konfrontacji, to taka energia go męczy. Z jego perspektywy może to być coś w stylu, wiesz, ona ciągle coś chce rozgryźć, zawsze coś się dzieje, nawet jeśli twoją intencją jest tylko i wyłącznie prawda między wami. To on może to odbierać jako bardziej e, takie, wiesz, szperanie, <laughs> czy, czy gdzieś tam interesowanie się za bardzo. No nic, w takim razie e, zobaczmy, co pokaże się dalej. Jestem bardzo ciekawy e, dalszej części, bo tam będziemy mieli trochę więcej sygnałów od niego e, i zobaczymy, jak to wygląda z jego strony. Wtedy będziemy mieli większą jasność co do, e, co do waszej relacji. Także e, no zobaczymy zaraz. Tymczasem karta na pozycji czwartej. Dziewiątka buław. No, dziewiątka buław jest tutaj kartą e, obrony, kartą zmęczenia również. I tutaj jako dopełnienie do tego pytania, co ty wysyłasz w jego stronę, e, ta karta dokłada do obrazu coś bardzo charakterystycznego, czyli właśnie zmęczenie. Pokazuje, że mimo całej tej energii z piątki buław, w środku możesz być ostrożna, może nawet na granicy rezygnacji. Wysyłasz w jego stronę sygnał: nie zbliżaj się za bardzo, ale też nie odchodź. To jest napięcie, które on odbiera jako mieszankę. E, mieszankę czujności i nieufności. Z jednej strony chcesz, żeby się odezwał, z drugiej boisz się, że znowu cię zawiedzie. Na zewnątrz może wyglądać tak jak e, to wszystko tak jak chłód, jak kontrola, czasem obojętność, ale dziewięć buław to nie chłód. To jest bardziej strach przed powtórką bólu, czyli wysyłasz energię człowieka, który już swoje przeszedł i teraz broni się, zanim ktoś go znowu zrani. Nawet jeśli nie mówisz o tym wprost, to po prostu widać w twoich reakcjach, w tonie, w dystansie, no i on to czuje. Może nawet nie rozumie dlaczego, ale odbiera twoją czujność jak mur, który trudno oczywiście przebić. W praktyce to jest jak sytuacja, w której ktoś próbuje podejść, a ty oczywiście automatycznie stajesz w postawie obronnej, co jest zrozumiałe.
On może chcieć coś wyjaśnić, a ty już troszkę wewnętrznie się napinasz, gotowa do walki, zanim jeszcze padnie słowo. To nie wynika ze złości, tylko z doświadczenia. I to jest naturalne, natomiast tutaj to jest energia, którą wysyłasz. Być może warto o tym pomyśleć, natomiast też pewnie z czasem i gdzieś tam oswajaniem się to będzie mogło znikać. Także w tej chwili wysyłasz w jego stronę energię czujności i kontrolowanego dystansu. Z zewnątrz to wygląda jak opanowanie, ale pod spodem jest może lekki lęk, może lekka taka, takie rozczarowanie. On czuje twoją siłę, ale też twoje zamknięcie. I to napięcie tworzy właśnie ten trudny, ale intensywny kontakt między wami. E, Także jest to i dobre, i złe, nie? Powiedziałbym. Bo po z drugiej strony popatrzmy na to w ten sposób, że tworzy to właśnie napięcie, które powoduje ciekawość, jakby nie było, powoduje taką chęć zdobywania, co często u mężczyzn się pojawia, więc mimo wszystko to nie jest zły rozkład, w sensie takim, że mamy tutaj taką energię napięcia na pewno, ale czy to jest złe napięcie? Raczej nie, raczej to jest takie neutralne. Czytamy po prostu, co się dzieje, a nie, że jest źle, nie? Piątka kielichów na pozycji piątej, jako karta e, ciekawa, e, bo, bo już wchodzimy tutaj jakby w, tą, w ten aspekt tego, co on wysyła w twoją stronę, świadomie lub nieświadomie, e, czyli lustro tego, co ty wysyłasz. No i tutaj ciężka karta emocjonalnie e, pokazuje, że w tej chwili wysyła w twoją stronę energię żalu, jakieś tęsknoty również. E, więc tutaj e, wydaje się, że on jakoś tęskni. Wydaje się, że tutaj jakby to, co wysyła, to jest tęsknota, która no właśnie, ciekawe czym jest spowodowana, prawda? Patrząc na te karty tego, co ty wysyłasz, no być może jest to tęsknota za tobą oczywiście, no bo wiesz, pokazało nam się napięcie, pokazała się obrona, mur z twojej strony, jakieś takie lekkie oddalenie, dystans, no więc właśnie, być może rozczarowanie, tęsknota pojawia się u niego właśnie z tego względu, że gdzieś pojawił się między wami dystans, jakieś lekkie oddalenie, może gorszy kontakt chwilowo i nagle u niego pojawia się już rozczarowanie. Więc to pokazuje, że no, ta więź jest dla niego ważna. Tak? Mówiąc jakby bardzo prostym językiem, ta więź jest dla niego ważna. On od razu poczuł, że coś jest nie tak, że coś tutaj się dzieje złego. To jak to pokazuje na zewnątrz, to jest już inna sprawa. Prawda? Tutaj mieliśmy to o tym w Księżycu i, i w tej ósemce, że na zewnątrz to może być troszkę inaczej wyglądać, ale w środku no, jest rozczarowanie, jest jakiś ból, jest tęsknota, więc jakby No ciężko to inaczej interpretować, niż jak to, że zwyczajnie za tobą tęskni. No i pytanie, jak to się rozwiąże gdzieś tam. Myślę, że może być od niego akcja, akcja, reakcja, że tak powiem. No bo skoro czuje tęsknotę, to być może będzie chciał coś z tym podziałać. Natomiast widać, że generalnie dystans między wami, czy, czy cokolwiek złego, co się mogło wydarzyć, sprawia, że on jednak żałuje tego, że jest rozczarowany i że chciałby to, znaczy nie wiem, czy chciałby, ale powiedzmy, że no domniemam, że skoro tak czuje, to, to nie jest to dla niego fajne, a co za tym idzie, chciałby to naprawić. Tak przynajmniej e, wnioskuję z tych kart wszystkich, które tu się pojawiły, nie? E, więc jest to fajne, no w sensie fajne. Zależy, jak tą relację odbierasz, nie? Zależy, czy jest dla, dla ciebie ważna. Ale widać, że on jest zaangażowany na tym poziomie emocjonalnym i to jest jak dla mnie no, taki bezwarunkowy plus, nie? Bo, bo nieważne, czego oczekujesz, no to fajnie, żeby ta relacja była, że tak powiem, z tej drugiej strony właśnie z takim zaangażowaniem emocjonalnym. Więc to się tutaj całkiem dobrze łączy i pokazuje, że faktycznie no jesteś w jego polu zainteresowania, to na pewno. No ale co więcej, Królowa Pentakli na pozycji szóstej pokazuje nam ciepło, którego wcześniej brakowało troszkę. Więc widać, że jakby pod tą warstwą żalu, no właśnie jest ciepło. Że to nie jest taki żal, że wiesz, o nie, no, że rozczarował się, że jesteś najgorsza, że rozczarował się, bo coś zrobiłeś źle, tylko właśnie rozczarował się, bo powiedzmy coś gorzej poszło między wami, albo tęskni, bo właśnie cię lubi, a nie dlatego, że e, no, tęskni za kimś innym, nie, powiedzmy, albo coś takiego. E, w każdym razie mm, te połączenie tutaj pokazuje, że faktycznie jest w nim ciepło, jest w nim to, czego oczekuje się od człowieka, który jest zaangażowany w relacje emocjonalnie i tutaj to jest. Czyli on nie tęskni za, za czymś innym, tylko tęskni za twoim ciepłem, za kobietą, która pokazuje się w królowej, w karcie Królowej Pentakli, kobietą praktyczną, kobietą, która jest taka ziemska, prawdziwa, z krwi i kości, taka, taka żeńska czy kobieca energia, która u ciebie, z ciebie emanowała, nie? I której on teraz nie ma być może, albo ma mniej i od razu to zauważa, od razu za tym tęskni, żałuje, jest rozczarowany. To jest jakby pokłosie tego, co tutaj nam się pokazuje, więc jak dla mnie jest to całkiem silna informacja, no, że gdzieś tęsknota za tobą, za stabilnością, no przede wszystkim za tym ciepłem, które między wami było. Więc widać, że jakby dla niego dzisiaj, wczoraj, no bo to jest takie czytanie bardzo dynamiczne, więc mówimy tutaj o dzisiaj, właśnie wczoraj, być może jutro, ta energia jest taka całkiem, że on sądzi, że coś się pogorszyło między wami, tak? I, i to jakby sprawiło, że pojawiło się rozczarowanie, smutek, żal, troska, tęsknota za tobą. I to, to jest dla mnie ten przekaz, który tutaj trzeba uwzględnić. Więc jest to jak najbardziej, myślę, coś miłego, bo pokazuje, że jednak No, mimo wszystko, mimo tego, co się dzieje między wami, on gdzieś tam jest w to zaangażowany emocjonalnie. Siódemka była na pozycji siódmej jako karta, która e, pokazuje, co was łączy w tej chwili. Jaki jest wspólny punkt, napięcie, emocjonalny most między wami. E, dużo obrony, czyli <laughs> kurczę, to jest ciekawe, bo, bo wydaje się, że tylko jakby z twojej strony jest obrona, tak, to pokazywał karty, ale jednak u niego też jest obrona, jest jakiś mur. E, czyli faktycznie to się może jakoś tam łączyć, że aktualnie w tym momencie no gdzieś jest jakiś taki dystans między wami, coś tam się nie łączy idealnie. To nie znaczy, że to jest koniec, że to jest związek, który nie wyjdzie, relacja, która nie ma sensu, ale aktualnie pokazuje nam jakiś taki zgrzyt, czy, czy coś, co jest dystansem, co oczywiście może się w niedalekiej przyszłości równie dobrze odmienić na drugą stronę, czyli na bliskość pełną. Na pozycji ósmej mamy maga. Mag jako karta dopełniająca troszkę zmienia ton. Pokazuje, że pod tą zbroją siódemki buław wciąż działa silna, aktywna więź mentalna i emocjonalna. No i tutaj to się całkiem dobrze zgadza z tym, co pokazało się wcześniej, bo mimo tego gdzieś tam jakiejś takiej kłótni, napięcia, tak, mamy energię rozczarowania i żalu, smutku, więc jakby no, to jest to, co mówiłem. Jest zaangażowanie emocjonalne u niego, no i tutaj się pokazuje to w magu, nie? Że mimo tej obrony jest tutaj zaangażowanie, jest ta moc, taka mentalne połączenie, które sprawia, że no niełatwo odpuścić tę relację, niełatwo, tak? Czyli jest taka wymiana myśli, emocji, intuicja, kiedy ty czujesz spokój, on się nagle odzywa, kiedy ty odcinasz się, on zaczyna to czuć. I tutaj to się całkiem uwydatnia, co jest jak dla mnie znów całkiem e, niezłym znakiem. W tym sensie, że ta relacja no, nie jest tylko czymś byle jakim. Oczywiście to nie mówię, że to jest relacja na całe życie, tak? Bo czasami tak nie chcę, żeby to brzmiało tak jakby zero-jedynkowo, nie? Że jak mówię, że jest dobrze, to nagle całe życie. E, W tym momencie wydaje się, że ta, ta więź jest całkiem silna i to pokazują te karty. I na koniec, jaki jest ogólny klimat tej więzi tu i teraz? Czyli sedno tego, co naprawdę między wami krąży. Mocny przekaz. As kielichów. Czyli mimo ciągłego, znaczy mimo ciągłego, mimo aktualnego napięcia, mimo dystansu lekkiego, wciąż płynie tutaj jakieś uczucie. I te uczucie oczywiście można wykorzystać, żeby ta relacja dalej miała istnienie, że tak powiem. Czy, czy też po prostu, żeby dalej była i dalej cieszyła was obu. Także jest to sygnał, jest to rozkład, który pokazuje, że jeśli masz wątpliwości jakieś, to ta relacja cały czas ma jakiś sens, cały czas są tu emocje po dwóch stronach, no z tym, że być może aktualnie jest jakiś dystans, nie? Tak to odczytuję z tych kart. Czy też jakiś taki po prostu gorszy czas, gorsze kilka dni. Ale myślę, że to może minąć. Nie wiem co potem, bo tego tutaj nie mówimy, ale te kilka aktualnych dni może minąć, a potem pojawi się coś lepszego. E, także, także no. To tyle. Myślę, że za kilka dni znowu sobie tak zaktualizujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast na dzisiaj tak to wygląda, więc bardzo dziękuję. Aha, jeszcze w sumie dla tych, którzy chcą bardziej dokładny rozkład, bardziej indywidualne podejście i konkretniejszy wgląd w, w sytuację swoją prywatną, no to mogę pomóc w rozkładzie prywatnym, który znajdziesz na stronie duchowy kierunek kropka p l. Także zachęcam do odwiedzenia strony duchowy kierunek kropka p l. Link również w opisie, także można kliknąć, żeby nie przepisywać. Można kliknąć, także zapraszam. duchowy kierunek kropka p l. Tam są moje rozkłady prywatne, więc możesz śmiało skorzystać z konkretnej, prywatnej pomocy, dowiedzieć się odpowiedzi na jakieś pytania na temat relacji, zawodu, pracy, finansów, czegokolwiek. Prawie że. Także zachęcam do tego, bo myślę, że chociaż warto zobaczyć stronę, jak to wygląda, bo, bo gdzieś tam staram się, żeby te, ta oferta była przystępna dla każdego, także jak ktoś ma jakieś potrzeby takie bardziej prywatne, to, to zapraszam. A tymczasem dziękuję bardzo za wysłuchanie, bo, bo całkiem tutaj nam się tutaj zrobiło długo, dwadzieścia sześć minut z tego co widzę, także dziękuję jeszcze raz za dzisiejszy dzień, za poświęcony czas mi. No i oczywiście życzę pięknego dnia. Do usłyszenia. Hej!